Cześć, zapraszam Cię na marketingowe podsumowanie miesiąca. W tym odcinku opowiem Ci czternaście najciekawszych zapowiedzi, testów, trendów, które będą się działy za chwilę na Facebooku, Instagramie, LinkedInie. Zapraszam do oglądania. Facebook wzorem Instagrama testuje ukrywanie lajków pod postami. Czy to zostanie wprowadzone, czy nie? Wydaje mi się to dobry kierunek, bo przynajmniej skończymy tą walkę pod tytułem kto ma więcej lajków pod postem, a skupimy się bardziej na tworzenie takiej treści, która faktycznie da coś in plus naszym fanom, a nie tylko rozrywkę i fan, który nie zawsze przekłada się de facto na sprzedaż, którą w dłuższej perspektywie czasu wszyscy chcemy zrealizować. Facebook już wprowadził zmiany na swojej aplikacji mobilnej, żeby była bardziej przejrzysta. Teraz przygotowuje się do zmian w tej wersji desktopowej, którą jeszcze część z nas używa na laptopach i innych komputerach stacjonarnych. Warto patrzeć, w którym kierunku to pójdzie, bo pewne przecieki już poszły do internetu. To zresztą możecie zobaczyć na tym, na tym przykładzie, który jest wyświetlany obok mnie. Cała ta aplikacja ma wyglądać znacznie przejrzyściej i łatwiej, by być bardziej upodobniona do tej aplikacji mobilnej. YouTube utworzył specjalny kanał dla fashionistów, YouTube Fashion, na którym gromadzi wszelkie materiały związane z modą. Oczywiście na razie jest skierowany do dużych marek, topowych marek modowych, które będą mogły prowadzić swoje programy o modzie tam. Pewnie za chwilę będzie to kolejne miejsce na to, żeby fashionistki, fashioniści mogli się tam także pojawiać. Więc jeżeli działasz w branży modowej i tworzysz materiały w postaci wideo, warto odwiedzać ten kanał i zobaczyć, co później będzie można tam zrobić i jak ten kanał będzie można wykorzystać do kampanii reklamowych. Snapchat chce jeszcze bardziej umocnić swoją pozycję wśród młodych użytkowników. Teraz wszedł w taką kolaborację ze Spotify i będzie można, słuchając czegokolwiek na Spotify, od razu udostępnić to, czego się słucha na Snapchacie. Więc jak widać, tworzy różne kolaboracje po to, żeby wygrać z tymi gigantami, jak chociażby wschodzącym TikTokiem czy Instagramem. O potędze Stories Wam opowiadałem nie raz. Google wprowadził Stories, skopiował z Instagrama, Instagram ze Snapchata, Google wprowadził Stories do YouTube'a. Teraz jeżeli korzystacie z usługi Google Photo i udostępniacie tam swoje zdjęcia, czy też tam je zapisujecie, to także zobaczycie tak zwane Stories, które nazwał Google tym razem Memories. I w momencie, kiedy pojawi się rocznica wstawienia konkretnego zdjęcia, to w postaci tego Memories pojawi się ono Wam. Oczywiście będzie to być może kolejne miejsce, które będzie można wykorzystać reklamowo w najbliższej przyszłości. Dobra informacja dla wszystkich, którzy działają w e-commerce. Facebook testuje nowe rozwiązania, czyli reklamy dynamiczne, które już znacie, czyli reklamy oparte o pixel konwersji Facebooka, czyli pixel, który pozwala dobrać z automatu pewne rzeczy, które oglądaliśmy na stronie, a ich nie kupiliśmy i z automatu wyświetlać nam je w postaci reklam. Teraz Facebook testuje takie rozwiązanie, które za pomocą tych reklam dynamicznych pozwoli nam zrobić zakupy już w samej aplikacji Facebooka. Wszystko po to, żeby użytkownik nie musiał przechodzić na inną stronę, która często się dłużej ładuje niż sama apka Facebooka. Być może to będzie naprawdę strzał w dziesiątkę i pozwoli Wam zwiększyć obroty. Warto popatrzeć na to, czy zostanie to wprowadzone i kiedy zostanie to wprowadzone e, oczywiście w Polsce. Nieraz wyszukując cokolwiek w wyszukiwarce Google'a widzieliście od razu propozycje w postaci filmów z YouTube'a. Teraz YouTube testuje takie rozwiązanie, które oprócz samego filmu będzie podświetlał także wybrane momenty z danego filmu, wybrane kadry. To nie będzie działo się automatycznie, tylko jeżeli zostaniecie wybrani do tego projektu, można się do tego projektu zgłosić. Na końcu filmu będzie także pokazany link, gdzie można napisać, żeby wziąć udział w tych testach. Więc gdy zostaniecie wybrani do tego projektu, będziecie mogli, wystawiając swój film do YouTube'a, zaznaczyć takie kluczowe kadry, które Was interesują i wówczas, kiedy ktoś wywoła te słowa kluczowe i Wasz film pojawi się w wyszukiwarce Google'a, to oprócz tego, że pojawi się film, to pojawią się także te momenty, które zaznaczyliście. To jest o tyle fajne, że to bardzo e, mocno może wpłynąć na C T R tych filmów, które pojawią się w, e, w Google, o ile oczywiście jest to więcej akcji niż tylko gadająca głowa. Jeżeli nadajecie na żywo na Facebooku, to spodobają Wam się nowe zmiany, które ma Facebook wprowadzić. Pierwsza to będzie taka, że będziecie mogli, zanim transmisja się rozpocznie, przeprowadzić próbę tej transmisji na żywo do wszystkich adminów Waszego fanpage'a. Jeżeli próba się zakończy pomyślnie, odklikacie i wtedy transmisja może się zacząć. Inną taką opcją będzie możliwość przycięcia tej transmisji na żywo po jej opublikowaniu na fejsie. Często gdy wrzucacie transmisję na żywo, pojawi się najpierw zegarek, który odlicza, za ile ta transmisja na żywo się pojawi. Często ten zegarek macie wklejony w treść, w treść filmu i później, gdy ten film zostaje na fejsie, to bez sensu, żeby ten zegarek się pojawiał, czyli będziecie mogli, mieli okazję wejść w edytora filmu, uciąć ten początek i zostawić ten film już w takiej postaci, w jakiej zaczęła się faktycznie transmisja na żywo. Pinterest pochwalił się, że jego aplikacja potrafi rozpoznać już ponad dwa i pół miliona różnych przedmiotów. Co to dla nas oznacza? To znaczy, że jeżeli pójdziemy i spodoba nam się jakiś fotel, jakaś kanapa, zrobimy zdjęcie, odpalimy Pinterest, to od razu ono odnajdzie takie samo zdjęcie i inne piny, które odpowiadają temu e, przedmiotowi, który sfotografowaliśmy. To jest bardzo fajna opcja, bo jeżeli prowadzimy tam działania reklamowe, to dzięki temu będziemy mogli zaproponować, że u nas ten fotel jest w takiej, a nie innej cenie. Więc jeżeli działacie na Pinterestie, to sprawdźcie i ewentualnie poprawcie swoje zdjęcia, już ewentualnie oceny, tak żebyście spróbowali przynajmniej zwiększyć sprzedaż za pomocą Pinteresta. Facebook co chwilę coś zmienia na grupach, po to, żeby nam ułatwić działanie na nich oczywiście i po to, żeby ludziom, e, ludzie spędzali na nich jeszcze więcej czasu. Niedawno wprowadził opcję Stories na grupach, jednak zauważył, że coraz mniej os-, osób z nich korzysta, więc e, w przyszłym miesiącu te Stories z grup znikną.
LinkedIn bardzo dobrze wie, że ważniejsze od tego, co mamy na papierze, jest to, co faktycznie umiemy, więc uruchamia opcję, która się nazywa Skills Assessment, czyli jeżeli napiszemy, że jesteśmy super dobrzy w Google Ads, to przejdziemy test, który pozwoli nam sprawdzić tą wiedzę. Jeżeli zdamy go na poziomie powyżej siedemdziesięciu procent, no to będziemy mogli, dostaniemy odznakę, że nasze umiejętności zostały zweryfikowane. Dlaczego to jest takie ważne? To jest tyle ważne, że jeżeli będziemy prowadzili na przykład rekrutację i będziemy szukali uczestników na, czy też przyszłych pracowników na LinkedInie, no to będziemy mogli sprawdzić od razu te osoby, które zechciały się poddać weryfikacji i ten proces, proces rekrutacyjny będzie dla nas znacznie łatwiejszy. Facebook zapowiedział wprowadzenie nowych formatów reklamowych dla wszystkich użytkowników, które do tej pory były zarezerwowane dla wybranego grona. Tym razem będziemy mogli także my się nimi pobawić. Będą to na przykład chociażby wideo z możliwością przeprowadzenia ankiety, będą to możliwość wstawienia gry, która bardziej zachęci użytkownika do, do korzystania, czy też bardziej go zaangażuje i zwiększy rozpoznawalność naszej marki. Będzie to także wprowadzenie do testów, takich beta testów, możliwości wykorzystania sztucznej rzeczywistości w reklamach na Facebooku. Facebook zapowiedział wprowadzenie nowej funkcjonalności, która nazywa się Fashion plus plus. Zadaniem tej funkcjonalności będzie pomóc nam w tym, w co mamy się ubrać lub połączyć różne rzeczy, które mamy u siebie, tak żeby skomponować całkiem nowy strój. Na podstawie tego, jakie zdjęcia wrzucamy do Facebooka i jak często się fotografujemy w różnych stylizacjach, Facebook będzie w stanie dobrać, przynajmniej tak zapowiada, że będzie w stanie dobrać dla nas gotowe rozwiązania, jak mamy się ubrać chociażby na przyszły tydzień. W którym kierunku to się potoczy, warto poczekać do testów i zobaczymy, czy maszyna faktycznie będzie w stanie dobrać dla nas odpowiedni outfit. Jeżeli działasz w branży dietetycznej, suplementów diety, medycyny estetycznej, to czekają Cię gorsze czasy. Gorsze czasy, jeżeli mówimy o reklamie na Instagramie, bo wprowadził on obostrzenia, które uniemożliwią reklamowanie wszelkich suplementów diety, czy też operacji plastycznych, na pewno dla dzieci, które są w wieku poniżej osiemnastu lat. Ograniczy także zasięg i reklamę wszelkich cudownych maści na odchudzanie, cudownych napojów, które spowodują, że schudniesz w przeciągu pięciu dni dziesięć do dwudziestu kilogramów. Będzie bardziej przyglądał się temu, jak ta branża się reklamuje i co reklamuje, po to, żeby tak naprawdę bardziej zadbać o nasze zdrowie. Więc na pewno, jeżeli do tej pory narzekałeś na to, że Facebook nie przepuszcza Twoich reklam, czy też Instagram, to będzie to jeszcze cięższe i jeszcze trudniej będzie się reklamować właśnie na Instagramie, zwłaszcza w zakresie suplementów, medycyny estetycznej, dermatologii, et cetera. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeżeli zauważyłeś coś innego ciekawego, co się wydarzyło we wrześniu, a o czym ja nie zdążyłem powiedzieć w tym materiale, to bardzo proszę, zostaw komentarz. Ja będę wiedział, że, że obejrzałeś materiał do końca. Do zobaczenia już za miesiąc. Cześć.